Z twoim kolanem wszystko ok?
Tak, tak, stłuczony mięsień jest na szczęście, także wydaje mi się, że nic groźnego. Lodem obłożę i będzie dobrze.
Gratuluję wygranej. Udało ci się też zdobyć ci się jedną bramkę. Powinieneś być zadowolony chyba z tego meczu.
No, znaczy to nieważne, kto strzela bramki, ważny jest finalny wynik. Wygraliśmy cztery dwa po ciężkim meczu, przewidywaliśmy tutaj ciężki mecz. Miejsce w tabeli różniące nas nie odzwierciedla tutaj poziomu, bo ten przeciwnik nam zdecydowanie nie leży. Męczymy się z nim, dostajemy bramki w końcówkach. Dlatego tym bardziej cieszymy się z trzech punktów. Styl daje wiele do życzenia, natomiast dopisujemy sobie kolejne trzy punkty i ta druga runda w naszym wykonaniu jest bardzo skuteczna, bo mamy dziewięć punktów na trzy mecze.
Zaangażowanie w pierwszej, drugiej połowy dość duża różnica.
Nie, nie uważam tak. Wydaje mi się, że dwie połowy nasze zaangażowanie było na odpowiednim poziomie. Gdzieś tam może nie, jak, jak, jak zwykle gdzieś po zdobytej bramce mogliśmy podwyższyć na dwa trzy zero, nie wykorzystujemy sytuacji, po czym zazwyczaj się to mści i przeciwnik zdobywa bramkę, nabiera wiatr w żagle i gdzieś tam później tracimy głowę. Nasze ustawienie gdzieś tam się rozsypuje. Natomiast fajnie, że umiemy, umiemy na to zareagować, bo jeszcze sezon wcześniej taki mecz byśmy zremisowali albo przegrali.
Przed wami wyjazd.
Tak, przed nami bardzo trudny teren w Bojanie. Jest duża rywalizacja w zespole, także e, mamy teraz dwa tygodnie e, dosyć, dosyć e, cięższych treningów, gdyż e, gramy chyba sparring w sobotę teraz. E, mamy dwa tygodnie, żeby się przygotować dobrze do następnych meczów w lidze. No i każdy mecz gramy o zwycięstwo, a co przyniesie koniec sezonu, to, to zobaczymy.
Dobrze. Trzy mecze, komplet punktów. Z twojej strony zapewne zadowolenie.
Tak, taki był cel w tym styczniu. W sumie w tym styczniu przegraliśmy jeden mecz, bo z Gnieznem w pucharze, ale ten puchar też traktowaliśmy jako takie fajne przetarcie przed ligą z Gnieznem. I, i zakładaliśmy sobie w lidze, żeby zdobyć dziewięć punktów w tym styczniu w tych trzech meczach i tak się udało, jesteśmy zadowoleni. Chociaż co do dzisiejszego stylu gry, no to, to, to dużo do życzenia. W zeszłym tygodniu w Sulejówku super mecz, dzisiaj, dzisiaj do piątej minuty pierwszej połowy super, później już niestety, ale, ale dużo, dużo gorzej. Ważne trzy punkty.
Kibice na pewno mogą zadowoleni, sporo emocji, dużo walki w drugiej części, natomiast te dwie bramki można chyba było uniknąć ich.
Na pewno bramki, które my tracimy, to już się sami, sami w szatni śmiejemy, że, żebyśmy, że jak my mamy strzelić gola, to musimy bardzo dużo na to na, się napracować i, i nabiegać, a przeciwnicy strzelają takie bramki, no ile ta druga była pięknej urody, bo, bo w samo okienko bramki, ale też po naszej głupiej stracie wychodzimy z sytuacji trzy na trzy, tracimy bram-, piłkę, zawodnik przyjmuje i idzie dwa na jeden, uderza na bramkę i wpada w samo okno. O ile ta pierwsza, ta, ta pierwsza sytuacja, no to to jest to, co my lubimy robić, czyli dajemy prezenty przeciwnikom i zawsze później w Obornikach są emocje.
Mariusz Sawicki, dwie bramki.
No tak, no, no my znamy klasę Mariusza, więc jakby dla nas to w ogóle nie dziwi, że on strzela gole. Jedyne, co może nas dziwi, to to, że tak mało, bo, bo wiemy, że to potrafi robić i wiemy, że robił to wcześniej, ale on też ma tutaj u nas bardzo dużo innych zadań taktycznych i, i z tych zadań się na pewno super wywiązuje, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Przed wami mecz z Bojano, trudniejszy rywal niż dzisiejszy?
E, nie ma tu słabych rywali. Ja też chcę zaznaczyć, że, że ta liga jest na tyle wyrównana, że, że każdy z każdym może, może wygrać i, i więc jakby, a Bojano też jest zespołem, który na wyjeździe szczególnie nam nie, nie leży. W zeszłym roku tam byliśmy, bodajże przegraliśmy osiem dwa czy, czy, czy osiem trzy, jakiś taki kosmicznie wysoki wynik, więc e, nie ma łatwych rywali dla nas. My musimy każdy kolejny mecz wygrywać, jeżeli chcemy myśleć o czymkolwiek na koniec sezonu, a nie ukrywajmy, że, że to trzecie miejsce e, jest dobre dla nas, ale, ale apetyty cały czas u nas rosną.